Marcin, już o to się ciebie pytałem, ale rozumiem, że jesteś u siebie w Gaming House w Berlinie. Jak samopoczucie w nowym roku?
Cześć, cześć, tak, dokładnie jestem w Gaming House. Jak na razie samopoczucie jest bardzo dobre, no za bardzo tutaj nic innego nie mogę powiedzieć, jeszcze LCS-y nie wystartowały, więc nie wiem, jak to będzie ze składem podczas trwania już ligi, ale na tą chwilę wydaje mi się, że chłopacy są bardzo, bardzo przyjaźni, wszyscy się dogadują, także spoczko.
Aha, no to dobra informacja. Słuchaj, no chciałem troszeczkę się ciebie zapytać. Wszyscy znają Jankosa jako gracza, albo większość osób zna Jankosa jako gracza. Ja bym chciał trochę dotknąć tego Marcina, jakby spróbować trochę ciebie poznać, trochę się o tobie dowiedzieć. Być może nie będziesz chciał o tym rozmawiać, ale to nie będą specjalne, osobiste czy jakieś takie, wiesz, personalne wycieczki. W żadnym wypadku. Ale pierwsza rzecz. Jesteś trochę takim towarem eksportowym, w cudzysłowie oczywiście towarem, ponieważ no, jesteś młodym człowiekiem, który gra w najlepszej lidze w tym momencie w Europie. Dochodzi bardzo wysoko na poziomie Mistrzostw Świata. Jest rozpoznawalną osobą. Jak sobie z tym radzisz? Jesteś dwudziestoparoletnim człowiekiem.
No w tej chwili mam 27 lat, w tym roku 22, więc nie wiem, czy tak naprawdę młodym człowiekiem to jest poprawne określenie, jeśli chodzi o granie w LoL'a, dlatego że najmłodsi gracze mają 17-18 lat, to są gracze, którzy wchodzą do tej ligi i tak naprawdę nie wiedzą jeszcze, jak to wygląda w środku, a decydują się zostawić szkołę, zostawić wszystko i wyjechać do Gaming House'u i grać w tej lidze. No ja w tej chwili już mam duże doświadczenie, tak, 3 lata minęły, odkąd byłem nowym graczem, więc tak naprawdę jest to dla mnie rutyna, tak, co roku w styczniu wyjeżdżam do Niemiec, gram ileś tam godzin dziennie w Gaming House'ie, do tego chodzimy na jakąś siłownię czy coś, no bo jakoś tutaj trzeba się ruszać, tak, nie można cały czas przed komputerem siedzieć. Potem czwartki, piątki do tej pory były mecze LCS, teraz troszeczkę inaczej to wygląda, bo Riot Games jakoś tam się bawi z tą ligą, zmienili dni, w których będą grać, ale no nie odczuwam tej presji, tak, tak naprawdę jest to dla mnie już rutyna.
Mhm.
Przyjeżdżam tu, wiem, co muszę robić, wiem, ile muszę tego robić. Co prawda w tym roku nie ma Vandera, więc teoretycznie mógłbym czuć się inaczej, bo nie mam już żadnego Polaka, z którym mogę porozmawiać, ale zawsze wieczorami znajdę troszeczkę czasu, więc zamiast na przykład włączyć streamka, mogę iść na TeamSpeak z kumplami, pogadać troszeczkę, czy tam z chłopakami tutaj pogadać, tak, tutaj szczerze mówiąc, no wszyscy są bardzo podobni, jeśli chodzi o osoby, więc z każdym można się dogadać, tak, czasami nawet gramy w inne gry, chociaż to się zdarza raz może na tydzień, że tam.
Dobra, poczekaj, wejdę w słowo. Co grają zawodowcy Lola, żeby się odstresować?
To jest dobre pytanie, bo każdy gra w co innego tak naprawdę, ciężko znaleźć tą samą grę. Ja na przykład gram w WoWa, ale nie gram WoWa długo, tak, no bo WoW oczywiście to jest gra, która zajmuje bardzo dużo czasu, tak.
O, proszę. Nie, no co za informacja. Jankos grał.
<laughs>
Dobra, a Horda czy Alliance?
Nie, ja gram w Sojuszu, ja jestem tutaj fanem Sojuszu, tak, dokładnie.
A sojusz? <laughs> Okej.
Odłamne gra ostatnio troszeczkę w World of Tanks, przedtem grał w Elder Scrolls Online i też troszeczkę w WoWa, ale to było jak Legion wyszedł jeszcze przed końcem roku.
Aha. Mhm.
Pamiętam, że z Vanderem dużo muciliśmy w Diablo 3 rok temu.
O proszę. Aha.
A Febiven, no to jest ciężkie pytanie, bo on zazwyczaj czyta ostatnio książki i robi takie bardziej rzeczy.
O proszę, a co czyta?
On bardziej się rozwija. Wiesz co, szczerze mówiąc nie mam pojęcia, ale on czyta książki nie dla...
To już bardziej się rozwija.
Tak, ale często ludzie grają w LoL'a dla przyjemności i po prostu grają innymi, tak, często.
<laughs> Naprawdę? Po tylu godzinach?
Tak, często gramy innymi postaciami, po prostu postaciami, bo zazwyczaj trening w LoL'a polega na tym, że gramy postaciami, które są dobre w lidze. A możemy też się bawić i grać postaciami, które są dobre w solo queue i po prostu miażdżyć innych.
Mhm.
Więc często ludzie grają w LoL'a, żeby po prostu grają innymi postaciami, żeby trochę potrolować i grać dla wygranej bardziej niż dla polepszenia umiejętności.
Mhm.
Ale trener ostatnio nie widziałem go, żeby...
Wyśmiali cię. <laughs>
Nie, nie, nie. <laughs> Tutaj solo queue się
Rozumiem, rozumiem.
<laughs> Ale trenera jeszcze w tym roku nic innego, żeby grał, nie widziałem.
Dobra, czyli ty sobie radzisz. Twierdzisz, że masz doświadczenie, nie czujesz presji. No dobra, stary, ale blisko 34% wszystkich głosów w All Starsach na dżunglera w Europie padło na ciebie. No to jak sobie radzisz z tą popularnością? Czy radzisz sobie, czy przywykłeś, czy nie odczuwasz jej? Jak to z tobą jest?
<clears throat> Znaczy wydaje mi się, jeśli chodzi o jednego All-Starsy, jest to bardziej, że bardzo dobrze mi poszło na finałach świata. I przez to dużo osób w Europie na mnie głosowało, ale niekoniecznie tak dużo osób w Europie mnie zawsze wspiera. Więc jeśli mam być szczery, dziękuję wszystkim oczywiście za głosy, tak, z Polski i tak dalej, bo prosiłem o nie też na streamie. Jestem bardzo szczęśliwy z tego, że pojechałem na All Stars, jestem też dumny.
Mhm.
No, pierwszy mój rok na All Starsach, gram od 3 lat, tak, 2014-15 nie udało się, 16 mi się udało, ale no, jak mówiłem, no nie odczułam tej presji. Jeśli mam być szczery, to ta popularność, ona na co dzień mi nie przeszkadza, tak? Czasami jak na przykład w Polsce jestem w jakiejś galerii handlowej, to rzeczywiście widzę, że ludzie mnie rozpoznają, czy podchodzą do zdjęcia, pytają się o selfie, czy coś takiego, ale to zdarza się, no wiesz, za dużo nie wychodzę, jestem graczem, tak? Więc <laughs> to się zdarza sporadycznie tak naprawdę.
<laughs> Aha.
Jest okej, naprawdę. Nie mam na co narzekać.
Taką opinię na twój temat usłyszałem, nie będę zdradzał od kogo, że ty kobieciarz jesteś.
O, ciekawa sprawa, ciekawa sprawa, no.
No? Jak to z tymi dziewuchami jest, co?
No nie wiem, ja... <laughs> Kobieciarz od razu. No nie powiedziałbym, że kobieciarz generalnie. Muszę tutaj komuś utrzeć nosa generalnie.
<laughs>
<laughs> Ale lubię rozmawiać o kobietach, tak. Czy lubię jakoś tam podrywać i tak dalej?
Rozumiem.
No niekoniecznie, niekoniecznie. Jakieś tam kontakty z kobietami mam, tak. No nie ukrywam, tak.
To dobra informacja, pamiętaj, że rozmawiałem z Vanderem i on mówił o waszej bliskości, chociaż zastrzegł, że nie przekroczyliście ostatniej granicy.
Tak, tak.
<laughs> Dokładnie, z Vanderem bardzo się lubiliśmy, ale nic poważnego, tak? <laughs>
Rozumiem, okej.
Jeśli chodzi o kobiety, to nie mam po prostu na nie czasu. Nie mam na kobiety czasu, a
Aha. Stary, masz 22 lata w tym roku. Dla 22-latka powiedzieć, że nie ma czasu na kobiety, to kiedy będziesz miał czas?
w przyszłości, jak moja kariera się skończy.
Aha.
Na tą chwilę stałem na karierę, na tą chwilę trzeba zarobić pieniążki, trzeba pokazać się w Europie, trzeba zbudować dla siebie jakąś tam przyszłość po LoLu, a potem można zabawiać się kobietami.
Rozumiem. Rozumiem. Aha.
Bo kobiety one są i one będą. I co dalej, to zobaczymy.
Aha.
Tam to jest akurat najmniejszy problem w tym momencie dla mnie.
<laughs> Aha.
A jak jakąś się uda poznać, to się uda poznać tak naprawdę. Inaczej na to nie patrzę. Wiadomo, że progracze niektórzy mają inne podejście, niektórzy lubią sobie no, jakby to tak, pobawić się.
Pobawić się.
Niektórzy lubią się bawić, ja akurat do nich nie należę, ja nie jestem człowiekiem, który jakoś tam więcej się bawi.
Aha. Zaraz, zaraz dochodzimy do ważnego punktu. Vander, mówię, Jankos jest romantykiem?
Szczerze mówiąc, nie.
Okej.
Znaczy, może inaczej. Tak naprawdę to gdybym chciał się bawić, mógłbym, ale za bardzo jestem przejęty swoją karierą, żeby być czy romantykiem, czy jakimś tam kolesiem, który lubi się bawić, bo nawet jeśli to miał być jakiś taki przysłowiowy one night stand, to i tak obawiam się, że mogłoby to wpłynąć jakoś na moje poczucie gry, bo może, nie wiem, spodobałoby mi się to za bardzo i stwierdziłbym, że dobra, to teraz chciałbym zajmować się kobietami, tak?
<laughs> No. Rozumiem. Mhm. <laughs> No tak. Się skoncentrować na innych rzeczach.
Bo tak, dokładnie, bo znam ludzi, którzy przez to no właśnie zmienili swoje priorytety.
<laughs>
Nie wykluczam, że ja takich rzeczy też już próbowałem i na razie mi się udało priorytetów nie zmieniać, ale po prostu nie chcę za bardzo w to brnąć dalej.
Kobiety są niebezpieczne. <laughs> To good for you. <laughs> To już ten temat jakby zamykamy. Resztę niech sobie...
Ale lubię Azjatki, jeśli chodzi o to.
O!
Lubię Azjatki, dlatego nie mogę się doczekać. Wracając do kobiet, bo jak już o tym rozmawiamy, to muszę napomknąć o Azjatkach, bo ja jestem typem, który nie wiem czemu bardzo lubi Azjatki.
<laughs> Ale to jest naturalne, to jest egzotyka. Faceci lubią egzotykę.
Tak, egzotyka, dokładnie. Tak podobno rozmawiałem z moimi Koreańczykami w drużynie, to oni, znaczy oni, tak, oni podobno wolą Europejki od Azjatek.
Zgadza się, bo to jest różnica, egzotyka.
Takie bardziej, tak, dokładnie, dokładnie. A podobno koreańskie kobiety też wolą takich właśnie blondynów i tak dalej.
<laughs>
No już teraz, jak już mam Koreańczyków w drużynie, którzy troszeczkę bardziej zajmują się kobietami, bo Ryu aż tak kobietami się nie zajmował, ale oni podobno, jeden z nich podobno ma bardzo, bardzo dużo fanek.
Mhm.
To już nie mogę się doczekać, aż uda nam się może dostać na Worldsy. Znowu pojedziemy na bootcamp do Seulu na miesiąc.
<laughs>
No i wtedy jak będzie jakiś wolny dzień, zabiorę swojego Koreańczyka pod paszkę, to gdzieś pójdziemy na Gangnam się pobawić do jakiegoś klubu. Sekunda, bo mój trener coś mówi.
Aha.
Okej. Znaczy powiedział mi, że jeśli nie będę oddychać, to umrę. Nie wiem, co to miało znaczyć, ale
Aha. Słuchaj, ja wiem, ty zapowietrzyłeś się, kiedy zacząłeś mówić o tych Azjatkach.
tak, bo no, azjatki to jest ten temat, w którym no.
<laughs> Nowy rok zaczął się całkiem okej, to znaczy były dużo perturbacji, że tak powiem, zanim rozpoczął się ten nowy rok i chciałbym do tego jeszcze na chwilę wrócić.
<laughs>
Rozmawiałem z Vanderem, również oczywiście wspominał o tobie i jakby ja odniosłem wrażenie, że tworzycie taką paczkę znajomych, to znaczy jest to twój dobry kumpel. Możesz powiedzieć, czy to jest facet, z którym możesz iść konie kraść? Na zasadzie to mój naprawdę fajny gość, czy tylko człowiek, z którym grałeś, pracowałeś?
Co ty chcesz tu dramę zbudować? Co? Jakie to pytanie?
Nie.
<laughs> Nie żartuję.
Nie, żadnej dramy, żadnej dramy.
Ale <laughs> nie, z Vanderem znam go od ilu? 3-4 lat, tak? Odkąd zaczęliśmy grać razem, minęło 3,5 roku mniej więcej. Więc przez ten czas tak naprawdę, przez większość czasu, 8 na 12 miesięcy może mieszkałem z nim. Więc budowaliśmy ze sobą bardzo dobrą relację, tak mogę powiedzieć, to jest jeden z moich tutaj najlepszych kumpli.
Opowiadam.
Przyjaciół, ciężko powiedzieć, bo przyjaciół znam od dzieciństwa, tak? I nadal z nimi trzymam bardzo dobry kontakt, więc nie wiem, czy powiedziałbym o nim, że jest moim najlepszym przyjacielem, ale na pewno jakiś tam w stosunku do niego przyjacielem jestem, tak?
Mhm.
Bardzo lubię Vandera, on też zakładam, że mnie nadal lubi. No i jak mamy, szczególnie oboje mamy świetne poczucie humoru, mamy bardzo podobne poczucie humoru, zawsze możemy się razem pośmiać z wszystkiego tak naprawdę. Jak jesteśmy wokół siebie, to tak naprawdę nie przestajemy się śmiać, więc bardzo lubię Vandera, ale niestety czasami kariera bardziej decyduje o tym, co jakby w życiu robisz i nie zostawiłem Vandera, jeśli chodzi o to, czy go lubię, czy nie, bo Vandera bardzo lubię, ale no, decyzja, która została podjęta w drużynie, niestety została podjęta bardziej tak, jeśli chodzi właśnie o to, o przyszłość drużyny i to była taka bardziej rozmowa też drużynowa, tak? To nie była decyzja indywidualna, więc wina leży i po mojej stronie, i po stronie tam Odo, po stronie trenera, po stronie organizacji i tak dalej, i tak dalej, tak?
Mhm.
Nie chcę tutaj wytykać palcami ani nic takiego, niestety nie mogę też, bo nie mogę, ale po prostu jest okej. Z Vanderem na 100% będę kontakt utrzymywać, będziemy jeszcze razem streamki prowadzić i zobaczymy, jak to będzie w przyszłości.
No bo wy generalnie ze sobą współpracujecie, pomijając sytuację, w której oczywiście graliście w jednej drużynie, wy przecież jesteście na jakichś różnego rodzaju eventach, razem komentujecie turnieje i tak dalej, więc ja zakładam, że ten kontakt między wami nadal będzie. Natomiast to, o czym powiedziałeś, ja jakby nie staram się oceniać decyzji, która została podjęta z punktu widzenia organizacji. No, Ktoś taką decyzję podjął, z tym trzeba żyć. Natomiast
Ja bym chciał to sprostować, zanim to wyląduje na Reddicie, bo jak mówiłem, to jest decyzja drużynowa. To nie jest to, że organizacja wybrała kiknąć Vandera. Ja tu nie chcę żadnych tematów na Reddicie, ani tematów gdzieś tam kontrowersyjnych na polskich forach. Ja mówię, że to jest decyzja drużyny, organizacji. To jest drużyna wszystkich, którzy tutaj są, tak, w tym pokoju na przykład. I wybraliśmy razem, że <clears throat> lepiej może byłoby w tym roku spróbować z wspomagającym z Korei, tak. Jak pracowałem z Vanderem przez te 3 lata, to mieliśmy świetną synergię ze sobą. Miałem dużo lepszą synergię z Vanderem niż teraz z Katastrofiszczejem. Ale Chej już teraz po tygodniu czy półtora tygodnia gier jestem w stanie zauważyć, że jego sens gry jest lepszy niż Vandera. Nie chcę żadnej dramy, nie chcę niczego takiego.
okej.
Chodzi tylko i wyłącznie o to, że cała drużyna podjęła taką decyzję, to nie jest drużyna, to nie jest decyzja samej organizacji i to wszystko, co mogę na tą chwilę powiedzieć i tyle.
Jeszcze jedna rzecz z tematem związanych z byłymi graczami. Również rozmawiałem z Forgivenem. Zostawmy temat Forgivena i tak dalej. To nie o to chodzi, żeby teraz się w tym jakby grzebać. Ale zwróciłem uwagę, że ten facet pomimo wielu swoich kontrowersji, jeżeli była mowa o tobie, to odnosiłem wrażenie, że mówił z dużym respektem. A co więcej, w pewnym momencie gdzieś nawet użył takiego porównania, że jesteście jak ogień i woda, ale potraficie ze sobą dobrze się komunikować i dobrze grać. Z czego to wynika? Forgiven, który raczej rzadko mówi coś pozytywnego na temat innych graczy, o tobie wypowiadał się w takich raczej superlatywach, aniżeli pretensjach.
Wydaje mi się, że to dlatego, że dużo razem osiągnęliśmy przez cały rok tak naprawdę, oprócz oczywiście tego okresu, w którym wybraliśmy Freeza zamiast Forgivena. Gra była dobra, tak? Też dostaliśmy się do półfinału Mistrzostw Świata. Jeśli chodzi o sam Forgivenie, nie mogę się za bardzo wypowiadać, bo nie wpłynęłoby, znaczy nic dobrego z tego nie wynikło, tak? Gdybym ja mógł powiedzieć, gdybym ja mógł wypowiedzieć się na to, jakby co działo się w zeszłym roku, w 2016, to ja bym mógł o tym książkę napisać, ale potem musiałbym skończyć karierę.
Mhm. Rozumiem. Nie, to tego nie chcemy. To tego nie chcemy, nie, nie.
<laughs> W każdym razie jest bardzo, co mogę powiedzieć ja o Forgivenie? No jest bardzo dobrym graczem i tyle.
Jak wyglądają wasze przygotowania do startu sezonu? Ruszyliście pełną parą?
Znaczy to jest bardzo standardowe, tak? Po prostu gramy całymi dniami w LoLa. To się nie zmienia co roku, <laughs> analizujemy potem gry i tak dalej.
<laughs>
A od piątego zaczęliśmy scrimować, czyli mniej więcej tydzień scrimujemy już.
Wydaje mi się, że wyniki na scrimach już teraz dużo lepiej współgramy ze sobą.
Mhm.
Nasza synergia drużynowa jest dużo większa. Na początku wydawało mi się, że będzie ciężko. Pierwszy tydzień LCS-a może, bo oczywiście Koreańczycy nie mówią jeszcze po angielsku, musimy nauczyć się grać swoje.
Właśnie, przepraszam. Sorry, że wejdę w zdanie, w słowo, bo to jest istotny element. On się pojawia wszędzie. Wszyscy trąbią dookoła, to znaczy większość społeczności, w komentarzach na pewno to widzicie. Jak jest tak naprawdę z tymi Koreańczykami i z ich komunikacją? Czy oni faktycznie nie potrafią się komunikować w grze? Czy to jest na tak niskim poziomie?
Znaczy nie, nie, nie. Oni nie potrafią rozmawiać o, nie wiem,
Wywiadu nie dadzą po angielsku, rozumiem.
tak, wywiadu nie dadzą po angielsku, tak, czy o polityce też z nimi nie rozmawiam, ale na przykład tak, filozofia grecka też nie chodzi o grę.
Ale w grze komunikacja jest pełna. I filozofia grecka też to nie jest ten temat. Zwłaszcza grecka. <laughs>
Ale Koreańczycy, oni dużo wiedzą o grze, więc nie potrzebują dużo słów, żeby jakby pokierować tą grą, jeśli mają jakieś pomysły na grę.
Mhm.
Więc fakt faktem jest taki, że jak analizujemy gry, to mamy tłumacza, który czasami musi wejść w słowo, znaczy wejść w słowo inaczej, czasami musi coś przetłumaczyć. Zazwyczaj oni rozumieją to, co się do nich mówi i zazwyczaj potrafią odpowiedzieć, ale czasami zdarza się tak, jeśli coś jest bardziej skomplikowanego, że rzeczywiście spytają się naszego tłumacza o to, ale jeśli chodzi o samą grę, to komunikacja nie jest perfekcyjna. Z Europejczykami ma się lepszą komunikację na 100% na samym początku, ale przez to, że grają lepiej często, albo inaczej mają jakby dużo więcej pomysłów na grę, to gra się też dużo lepiej.
Mhm. Czyli z tego, bo to już powiedziałeś wcześniej podczas naszej rozmowy, rozumiem, że razem z nowym botlane'em się już zaczynacie zgrywać, coraz lepiej to wychodzi, komunikacja wbrew temu, co wszyscy dookoła mówią, wcale nie jest elementem uniemożliwiającym grę, albo może trochę utrudniającym, ale na pewno nie w takim stopniu, żeby to zaważyło na wyniku meczu. Czy dobrze to rozumiem?
Znaczy bardziej utrudnia, znaczy nie do końca, bo utrudnienie inaczej, jeśli ich angielski byłby lepszy, to rzeczywiście może komunikacja w grze byłaby lepsza, dzięki czemu gra, nie wiem, czy byłaby łatwiejsza, ale chaos w komunikacji byłby mniejszy przykładowo, bo zawsze jakiś chaos jest, nawet jak grasz z Europejczykami, tak, bo jest głośno, trzeba wszystko przekazać i tak dalej, i tak dalej, ale jak każdy jest spokojny, to jest okej.
Mhm.
Ale przez to, że oni grają bardzo dobrze i mają świetne pomysły na grę, to poprzeczka jakby naszej gry też idzie w górę. Więc wydaje mi się, że komunikacja nie jest na tyle słaba, żeby grę utrudniać, a przez to, że oni dobrze grają, grę bardziej ułatwiają. Jeśli to ma sens.
<laughs> No powiedzmy. <laughs> Podczas rozmowy z Richardem on powiedział, że jakby jego wizją na 2017 rok było zbudowanie zespołu właśnie, zespołu jednej jednostki, a nie grupy pięciu indywidualności. Czy po tych kilku dniach, kiedy spędziliście wspólnie ten czas w Gaming House'ie, możesz potwierdzić, że to jest taki kierunek, czy nie?
Ciężko powiedzieć, dlatego że jak na razie zauważyłem, że jeden z naszych graczy ma dziewczynę, ja wolę Koreanki, Febiven woli Europejki, Koreańczycy też wolą raczej Europejki, więc jak na razie to mamy trzy grupy. A jeśli chodzi o samą grę, <laughs>
<laughs> No to rozumiem, że Odoamne jest taki ten.
to
<laughs> Już ustalone.
<laughs> tak, odłamny jest ustawiony. A jeśli chodzi o samą grę, to na tą chwilę wygląda na to, że jesteśmy drużyną, tak. Nikt nie ma z nas dużego ego, każdy stara się jakby tutaj wkładać swoje, te wszystko od siebie, tak? I staramy się jakby to skulić w całość, staramy się grać razem. Na razie jak wygląda, jeszcze zobaczymy. To jeszcze jest taki niewyszlifowany diament, tak? Tu jeszcze trzeba dużo, dużo pracy włożyć, żeby to była dobra gra, żeby to była gra w pełni drużynowa, ale to też jest start sezonu. My mamy czas tak naprawdę 6 miesięcy, zanim te wszystkie gry zaczną się tak super, super liczyć, więc naprawdę wydaje mi się, że drużyna ma dużo większy potencjał niż w zeszłym roku, przez to, że właśnie gra jest taka super drużynowa i gramy super razem, ale to jeszcze nie jest to. Na tą chwilę H2K z Worldsów 2016 prawdopodobnie pobiłoby to H2K, ale to kwestia czasu. Na razie wystarczy, mówię, włożyć jakąś tą swoją pracę drużynową, musimy grać razem i mamy większy potencjał niż w zeszłym roku, na 100%. Tego jestem pewien, że mamy dużo, dużo większy potencjał. W tym roku wygląda na to, że EU LCS ma super dużo drużyn, które są bardzo dobre, więc będzie ciężko wygrywać dużo gier. Szczególnie, że wjechało tam dużo, dużo graczy nowych, którzy podobno są świetni, także no jestem ciekaw, jak będzie w tym roku gra wyglądać, ale jestem też podekscytowany właśnie wypróbowaniem tego nowego składu, bo wydaje mi się, że mam duży potencjał.
Okej, Richard powiedział bardzo jednoznacznie. Jedyną opcją dla was jest pozycja numer 1. Jak sobie radzicie z tą presją? Przecież to musi być presja na was, duża. Bo on, powiem ci tak, bardzo jednoznacznie to powiedział i to wybrzmiało naprawdę jakby z całego wywiadu, to jakby najmocniej przebijało. Cele są bardzo konkretne. W 2016 mieliśmy super zespół, ale nie osiągnęliśmy tego, co mogliśmy osiągnąć. W 2017 zaryzykowaliśmy bardzo dużo, cytuję, staram się cytować, ale celem jest miejsce pierwsze. I chyba top 4 z Worldsów 2017. Jak nie wiesz, to cię właśnie poinformowałem o celach na ten sezon.
Znaczy, Wiesz co, osoba, która zarządza drużyną, zawsze ma duże jakby, niekoniecznie wymagania, ale nadzieje. I to, jak my będziemy grać, zależy od nas i to jakby, co mówi do nas osoba, która kieruje drużyną, jest dla nas bardzo ważne, ale zazwyczaj szef drużyny nie powie graczom: hej panowie, albo zajmiecie top 1, albo generalnie to jesteście skończeni wszyscy razem, tam stawiam was pod ścianą i no właśnie.
No okej, no.
Ale nie czujemy aż takiej presji organizacji, czujemy bardziej wsparcie, jeśli mam być szczery.
Okej.
Oczywiście jakaś presja jest, tak, bo każdy oczekuje od nas wiele, no bo w zeszłym roku poszło nam bardzo dobrze. Szczególnie ode mnie, tak, każdy liczy na to, że będę sobie radził dobrze w tym roku, bo w zeszłym roku na Worldsach wypadłem dość dobrze.
Mhm.
Ale my jako progracze o tym nie myślimy. Więc jeśli pytasz się o mnie, czy my czujemy presję i czy coś się zmieniło, czy nie wiem, czy jak sobie z tym radzicie, to ja muszę odpowiedzieć szczerze mówiąc, że no ja w sumie to nie wiem, o czym mówisz, bo ja tego nie czuję, ja w ogóle nie wiem, o co chodzi. <laughs> Ja nie przejmuję się tym ani trochę.
<laughs> Jankos, powiedz mi, czego ci życzyć na 2017 rok? Azjatka, to znaczy, przepraszam, brzmi to bardzo uprzedmiotowienie, więc inaczej.
Azjatkę. <laughs> Azjatkę pod choinką.
<laughs> Nie, to wytniemy, bo zaraz powiedzą, że jesteś szowinistyczną świnią. Ale nawiązania pozytywnych i dobrych relacji z przedstawicielką Azji. <laughs> Jakkolwiek to brzmi, to wiemy.
Tak, zdecydowanie.
Dobra.
Zdecydowanie to się przyda, tak. To jest.
<laughs>
No i przede wszystkim sukcesu w LoLu, tak, bo dla mnie to się naprawdę liczy, tak, na tą chwilę chcę. A i no, oczywiście chcę rozwinąć swój stream. Proszę H2K już o komputery, o monitory, o takie inne rzeczy, bo chcę naprawdę mieć super, super quality stream, chcę streamować najwyższej jakości. W tym roku moimi celami są właśnie to, żeby rozwinąć swój stream super dobrze, żeby znaleźć fajną Azjatkę <laughs>
No.
i żeby osiągnąć po raz kolejny bardzo dużo w LoLu. Nigdy jeszcze nie wygrałem splita, więc moim marzeniem jest teraz wygrać europejski split, tak, bo na Worldsy dostałem się rok temu, to było moje marzenie rok temu, teraz moim marzeniem jest wygrać split. Co będzie dalej, zobaczymy, ale to są takie jakby trzy główne cele moje na 2017. Wracając do tych Azjatek, jeszcze chciałem powiedzieć, że Koreańczycy mówili, że Tak.
Ale cię męczy cię ten temat. No.
Koreańczycy mówili, że koreańskie gwiazdy jakby popu na przykład, muzyki, one są dużo, dużo ładniejsze niż europejskie czy amerykańskie.
Mhm.
Głównie amerykańskie, bo europejskich to chyba za dużo nie mamy, ale ja się z tym zgadzam, bo jeśli jest koreańska gwiazda, to ona jest tak o, że ja pitole, ale one też, tam operacje plastyczne są jakoś tam dużo bardziej popularne.
Mhm. No. No. Refundowane może są. <laughs>
No, nie wiem, jak to tam wygląda, ale są bardzo popularne w każdym razie, a przeciętna Koreanka jest brzydsza niż przeciętna Europejka. Oni tak to wytłumaczyli.
Aha, rozumiem.
Ja się muszę z tym trochę zgodzić, bo koreańskie gwiazdy, one są, jejku, jakie one są, po prostu anioły, tak?
<laughs>
A jeśli chodzi o...
I przypominam naszym widzom, że ty nie jesteś kobieciarzem.
Nie, ja nie jestem kobieciarzem. A jeśli chodzi o przeciętne Europejki, one rzeczywiście czasami są fajne, a przeciętne Koreanki, jak byłem w Seulu przez ten rok, to no fakt, że 70 albo 80% nie mogłeś zawiesić aż tak oka.
<laughs> Mhm.
Ale problem jest w tym, że przeciętna Koreanka to jest taka jeszcze nie super ładna, ale jeśli, bo Koreanka jest moim zdaniem albo ładna, albo brzydka, jeśli chodzi w ogóle o azjatki, tak?
Aha.
Albo ładna, albo brzydka. I ładna, a jeszcze może być słodka, ale to już taka bardziej, no nie wiem, to jest w ogóle co innego.
<laughs>
Ale jeśli jest brzydka, to rzeczywiście no nie spodobała się, bo nie ma małe piersi, czy po prostu, no nie wiem, dziwny wyraz twarzy. Ale jak jest ładna, to ona jest po prostu tak ładna, ona jest po prostu... Ale nie, dobra, ja muszę kończyć. Ja muszę iść, ja muszę iść.
Ale słuchaj, nie... <laughs> Okej, ale nie masz wrażenia, że te zasady, o których mówisz, skoro już wróciliśmy do kobiet, tyczą się właściwie każdej kobiety? No ja wiem, że to jest taka szczypta tajemniczości, egzotyki i tak dalej.
No są takie przeciętne jeszcze, które po prostu są okej.
Aha.
I czemu w ogóle rozmawiamy o tym, czy kobiety są ładne, czy nie? Przecież liczy się wnętrze.
<laughs> Ale oczywiście, tylko ja zaznaczam, że to ty zacząłeś. <laughs>
A no. Liczy się wnętrze i Koreanki mają bardzo fajne wnętrze, słyszałem. Znaczy, dobra, okej. Proponuję, bo ja tu trener mi macha, chyba muszę iść na spotkanie drużyny, także powoli chyba będziemy kończyć.
Rozumiem. Dobrze. Ostatnie pytanie, obiecuję. Dwie najgroźniejsze drużyny w LCS-ach europejskich dla was. Czy dla ciebie z twojego punktu widzenia to? Mogą być trzy.
No więc tak, generalnie nie grałem jeszcze na wszystkich treningów, ale moim zdaniem G2, dlatego że mają świetny zestaw na papierze, w zeszłym roku wygrali dwa splity i generalnie zawsze prezentują się świetnie, więc moim zdaniem G2 musi być drużyną jedną z tej topki.
Mhm.
Drugą drużyną będzie dla mnie Splyce i to jest bardzo bezpieczna top 2, bo w zeszłym roku też i Splyce, i G2 na końcu roku dominowały.
Mhm.
Razem z nami te jakby byliśmy takim top 3, tak, które było najlepsze z całej Europy, więc to nadal moim zdaniem dla mnie będzie top 3, bo G2 nie zmieniło składu, dodali kilka właśnie osób, które zajmują się składem, więc powinni być lepsi. Splyce bardzo podobnie, nie zmieniło składu, mają nadal Yamato, będą dalej grać podobnie, są bardzo dobrą drużyną. My no, zmieniliśmy troszeczkę skład, ale nadal mamy mnie, mamy trenera, mamy Odłamne, którzy są jakby takim filarem tej drużyny. Nie mamy naszego Koreańczyka Ryu, nie mamy Vandera, nie mamy Forgivena, ale wydaje mi się, że nadal możemy jakiś tam ogień z siebie wykrzesać, także zobaczymy. Więc no, top 2 moim zdaniem, jeśli to chodzi o takich najgroźniejszych rywali, na tą chwilę bezpiecznie powiem Splyce i G2. Jeśli chodzi o takich niespodziewanych, może to być Fnatic, które, no wiesz, Amazing Sauce ostatnio w zeszłym roku nie pokazali się z najlepszej strony, ale Fnatic może być bardzo dobrą drużyną.
Mhm.
Dzięki tutaj, nie, może Rekkles coś tam zaora. Jeśli nie Fnatic, to będę strzelać na Misfits.
Dziękuję Ci, Marcin, za rozmowę. Bardzo fajna, bardzo fajnych tematów dotknęliśmy. Myślę, że jak będziesz miał problemy z wykrzesaniem tego ognia, o którym wspominałeś, musisz sobie jakąś tam K-pop star postawić <laughs> po prostu przed monitorem.
Jest to ciekawa sprawa, ale nie mogę o tym jeszcze rozmawiać, ale mamy taką ciekawą...
<laughs>
Znaczy nie, nie mogę o tym, nie mogę ani słowa o tym powiedzieć, ale
Ale coś się kroi, coś się kroi.
tylko coś się kroi.
Rozumiem, jakaś akcja. Dobrze, okej.
Jeśli chodzi o te azjatki, coś się kroi. Tak.
No to super. To dziękuję Ci pięknie, miłego dzionka życzę i będziemy w kontakcie. Trzymaj się, hej.
No, miłego dnia, cześć, cześć.